Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Homla. I na początek mam dla Was hit. Pojawiły się cudne dzbanuszki, które są w kolorze białym. Bardzo mi się podoba ich kształt, ponieważ są takie okrągłe. Kosztują one 80 zł. Kochani, dawno mnie tutaj nie było, więc pochodziłam sobie po całym sklepie i znalazłam sporo nowości, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki. I kochani, tutaj do tego dzbanuszka do kompletu mamy jeszcze taki dzbanuszek do mleka, który kosztuje 30 zł. Ale tutaj jaki hit, mamy drewnianą deseczkę na nóżkach, do tego ona po bokach ma takie otwory na kieliszki i możemy sobie je powiesić. No ciekawy pomysł. Niestety ona tutaj była cała zastawiona, więc pokażę Wam na kartoniku, jak ona wygląda i kosztuje ona 149 zł. Tutaj na dole z tego białego kompletu mamy kubeczki i one mają ten sam wzorek co ten dzbanuszek i kosztują 20 zł. A tutaj z tyłu ukryła mi się bardzo ładna drewniana taca, która do kompletu ma taki klosz, który jest szklany, więc duży plus i kosztuje ona 80 zł, idealnie sprawdzi się na owoce. A tutaj mamy bardzo ładny czajnik, który jest w kolorze kremowym. Podobają mi się te drewniane dodatki i kosztuje on 99 zł. Do tego białego kompletu oczywiście mamy też talerze i popatrzcie, jak ten wzorek ślicznie na nich wygląda. Kosztują one 30 zł. Kolejny hit to maselniczka, która ma taki dodatkowy uchwyt, dzięki czemu nie ubrudzimy się masłem. No po prostu hit. Bardzo mi się też podobają te drewniane dodatki i kosztuje ona 40 zł. W Homli jest ona jeszcze dostępna w kolorze czarnym. Do tego białego kompletu mamy jeszcze cukierniczkę, która jest taka okrąglutka, ślicznie wygląda. Tylko minus jest taki, że ona nie ma tutaj miejsca na łyżeczkę, a ja na to zwracam uwagę. Kosztuje ona 30 zł.
A tutaj mamy zestaw dwóch takich buteleczek z podwójnym dnem do octu i oliwy. Zestaw kosztuje 80 zł, tylko tak się zastanawiam, po co komu dwie takie butelki. Do jednej wlejemy sobie oliwę i ocet, a do drugiej, nie wiem, olej i Maggi. Zazwyczaj taka butelka potrzebna jest tylko jedna, więc jak ja bym sobie kupiła taki zestaw, to pewno tą drugą bym komuś oddała. Ostatnio dużą popularnością cieszą się puszki na warzywa i tutaj mamy w kolorze czarnym, do tego mają drewniany uchwyt i też mamy tutaj nadruk, na co dana puszeczka jest. Tutaj akurat mamy cebulę, ale obok mamy też taką mniejszą na czosnek. Te puszki mamy też dostępne w kolorze białym i tutaj znalazłam taką większą na kompost. No ciekawe rozwiązanie, tylko pamiętajcie, że tutaj do środka też musicie dać worek, ponieważ no puści Wam się z tego woda i narobicie sobie problemów. One kosztują 59 zł. To jest najfajniejszy dzbanuszek na mleko, jaki widziałam. On jest w kształcie takiego otwartego kartonika. Kosztuje on 30 zł. Bardzo fajny pomysł, tylko minus jest taki, że jest plastikowy. Jakby był szklany, to od razu bym go sobie wzięła, no ale wtedy pewno więcej by kosztował. Kolejna puszka, tym razem na tabletki do zmywarki. Również jest ona dostępna w kolorze czarnym albo białym. Fajny zestaw desek do krojenia. One mają tutaj taki stojaczek, mamy tutaj 4 sztuki, do tego one mają taką etykietkę, do czego dana deseczka jest. Ciekawe rozwiązanie, ale jak dla mnie są one o wiele za małe. Kosztują one 60 zł.
Ale tutaj mam perełkę, kochani, mamy żeliwny garnek, a bardziej jest to taka brytfanka. Kosztuje on aż 219 zł, więc naprawdę sporo, chociaż ja w sumie nie wiem, ile taki żeliwny garnek powinien kosztować. Jest porządnie wykonany, do tego jest naprawdę ciężki i bardzo mi się podoba ten zielony kolor. A teraz przejdźmy sobie na taką nową niebiesko-złotą kolekcję i tutaj mamy takie ładne ceramiczne kominki, które kosztują 30 zł. Najfajniejsze w nich jest to, że to naczynko na wosk jest wyjmowane, dzięki czemu łatwo będzie się je czyścić. Na dole mamy bardzo ładną osłonkę, która jest taka chropowata i ma takie niebieskie kwiatuszki. W kamerze słabo to widać, ale ten wzorek jest taki wypukły i kosztuje ona 30 zł. Ale tutaj mam perełkę do bukietów. Pojawiły się takie piórka, które są dostępne w kolorze kremowym i niebieskim. Niestety sporo kosztują, ale jak widzicie w jednym mamy tutaj dużo tych piórek, więc wystarczy Wam tylko jeden kremowy, jeden niebieski, żeby uzyskać taki efekt jak tutaj. A na koniec przejdźmy sobie na łazienkę i popatrzcie, jaki fajny dozownik do mydła znalazłam, który jest szklany w kolorze niebieskim. Fajnie, że pompka też jest niebieska, ładnie to wygląda i kosztuje on 20 zł. Tutaj mamy cały taki zestaw do łazienki w takie białe kwiatuszki i bardzo mi się spodobała mydelniczka, bo jest taka okrąglutka, zazwyczaj są tylko takie owalne, więc ciekawy kształt. No i oczywiście mamy tutaj kubeczek w cenie 20 zł, a na dole jest jeszcze dozownik do mydła, który kosztuje 40 zł i on również ma tą niebieską pompkę.
A na koniec mamy taki ciekawy dywanik do łazienki. Wymiary mamy tutaj 50 na 80 i do tego ma taki fajny wzorek i jest miły w dotyku. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, zapraszam Was też na poranny przegląd z Pepco, w którym pojawiło się sporo nowości do ubrania. Mamy dwie nowe kurteczki, z czego jedna jest w taką różową kratę, cudne sweterki, nowy welurowy dres oraz ciekawe półbuty. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.